Nie ukrywam, nie będę kłamał, jestem fifkowcem. Gram w FIFA w każdą kolejną edycję. Właśnie czekam, ma do mnie przyjechać dwunastka, ale coś chłopaki z E A Games zapomnieli o mnie, chociaż jak wiesz, się zapowiedzieli, że mi przyślą do testowania. E, natomiast rzeczywiście jestem bardzo od wielu, wielu lat zakręcony na punkcie FIFA. Gram w necie tylko i wyłącznie online, gram gry tylko i wyłącznie rankingowe, w ogóle nie bawię się. Nawet jak poznaję nową edycję, to od razu wchodzę na rankingi, bo gra musi mieć stawkę, a stawką jest to, żeby mieć jak najwyższe miejsce w rankingu. Ja lubię w ogóle rywalizację, nie lubię gier przygodowych, bo tam nie mam z kim rywalizować. Lubię gry sportowe, ewentualnie kiedyś jeszcze wcześniej, jak byłem pecetowcem, bo już teraz niestety nie jestem pecetowcem, niestety, na szczęście. Jak póki byłem pecetowcem i korzystałem do gamingu, używałem komputera, a nie konsoli, bo teraz gram na konsoli, to wtedy grałem trochę w Battlefielda, bardzo lubiłem dwójkę, oczywiście tylko i wyłącznie w sieci. I grałem trochę w gry typu gry strate-, strategię czasu rzeczywistego. Natomiast to do tego trzeba cały czas upgrade'ować swój sprzęt. Konsola jest łatwiejsza dla takiego starego dziada jak ja, po prostu przychodzę, odpalam, wrzucam. E, wiadomo, że czy to Xbox, czy to PlayStation, to cały czas jest na czasie, cały czas, jeżeli tylko mam najnowszą edycję, a one aż tak często się nie zmieniają, to jestem w stanie każdą grę odpalić bez jakiegoś wielkiego gmerania w ustawieniach. Także z, ze względu na takie lenistwo jestem już teraz facetem od konsoli, głównie gram w fifkę.